Witam w kolejnej części Zagrajmy w Hellfire. Acadwach jest na czwartym poziomie gniazda. No i jest tu małe zamieszanie. Jak widzicie, zużyłem wszystkie eliksiry ostatnio, więc musimy udać się do... O kurczę, ale fajny miecz. Więc musimy udać się do wioski w celu identyfikacji amuletu i uzupełnienia. No, i uzupełnienia eliksirków. Dobra, jesteśmy w wiosce. Zasuwamy od razu do Karda.
Hello, my friend.
Hello, hello.
Stay a while and listen.
Co to za amulet mi tu mów? Plus 26 do żywotności. Kurde, fajny. Fajny amulet. I tutaj wielki miecz. I plus 11 do wszystkich atrybutów. Też strasznie fajny. Też będzie fajny. Też będzie drogi. Dobra, jaki ja mam amulet? Amulet, który mi podnosi życie o... Ten jest chyba zdecydowanie lepszy. Ten jest chyba zdecydowanie lepszy. O, pewnie. Może nie tak zdecydowanie, ale lepszy. Dobra, to sprzedamy.
Well, what can I do for you?
Naprawiaj przedmioty. A teraz to sprzedaj. 14 tysięcy kosztuje miecz. Drogi. Dobra. Ale ty na pewno nie będziesz miał niczego istotnego. A skoczymy sobie jeszcze do tego chłoptasia. Może on coś będzie miał. Jak potrafimy szybko chodzić, to nie zajmie nam to długo. O, patrzcie, jak zapieprza Acadwach. Widać, ma więcej swobody w kroku w tej zbroi. Tu, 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 tu. Już jest.
Over here.
Co tam masz? Hasz. Władcza Klinga, czy władczy Klinga? No tak. Skuteczność ataku plus 153 do obrażeń. Kurde, ona by była fajna, gdyby miała większe obrażenia. 153 to jest plus dodatkowo jeszcze ile? 12. To jest mało, no mało. 20. O, ale skuteczność ataku jak znacznie podnosi. Dobra, ale super, super, super broń. <laughs> Trzeba od czasu do czasu chodzić do chłoptasia, bo ma takie ceny tych przedmiotów, że trzeba mu dać to 50 złotych koron, żeby pokazał, żeby miał na chlebuś. Okej, chodź tu.
What ails you, my friend?
Kup rzecz. Przede wszystkim kup najpierw eliksirki. Nam dokup, bo tam jest sporo zamieszania. A teraz masz jeszcze... O, masz eliksir siły. Bierzemy.
Eliksir zręczności bierzemy. Ale sobie zrobimy postać zaraz. Jeszcze jeden zręczności bierzemy. Jeszcze jeden zręczności też bierzemy. Dobra. I pijemy. Najpierw siła. Pyk. 111 mam zręczność. Pyk, pyk, pyk. Ok, już mamy skuteczności ataku 90%, czyli nieźle. Kurczę, tyle wydaliśmy i dalej mamy tej kasy w pierony. Ok. Wracamy z powrotem na czwarty poziom gniazda. <laughs> Co tu leży? Zrobimy sobie... Albo nie, nie zrobimy sobie save'a. Będzie ciekawiej. Nie, wiecie co, boję się robić save'a, bo zmieniłem sobie wczoraj ten wiatraczek na procesorze. I co prawda wszystko już działa, to już kolejny odcinek, który tam nagrywam w tej sesji i mi się komputer nie wyłączał, także znaczy to, że jest ok. Ale tak na wszelki wypadek niech sobie jeszcze trochę pochodzi, żebym nabrał pewności stuprocentowej, że jest wszystko ok. Dlatego nie sejwuję, żeby później móc w razie czego to powtórzyć. Wczoraj, prawda, też miałem masakrę, jak zacząłem nagrywać tego Hellfire'a. Tak regularnie po jakichś 5-6 minutach nagrywania procesor się osiągał taką temperaturę, że komputer się restartował, wyłączał po prostu. No wszystkiemu był winien oczywiście wiatraczek na procesorze, bo jak dobrze wiecie, Frap strasznie obciąża procesor, nawet w tych starych, najprostszych grach. No sporo to procesor kosztuje takie nagrywanie. No i nie wydolił wiatraczek. Poszedłem sobie do sklepu, oczywiście nie znalazłem takiego, jak potrzebowałem. Sprzedali mi inny, musiałem go przerabiać na szybko. Ale co, działa. Działa, jest ok, jak na razie. Utrzymuje mi w miarę niską temperaturę na procku, więc powinno być dobrze. Ok, daliśmy im tutaj radę. Tylko że ktoś mi mówił, że ten główny boss robali, on potrafi być na tym czwartym poziomie tak ukryty gdzieś w jakiejś wnęce, więc trzeba dokładnie chodzić i go szukać. Nie, przecież tędy, dobra, to chodź tędy. Okej, co to jest? Swoje mnie nie interesują. O kurde, zaczyna się. Zaczyna się jazda. Otworzymy jeszcze kuferek.
Dobra, teraz rozproszymy tą bandę chuliganów. Raz. Pychaj. O, drugi. Dwa. Chodź, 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 chodź. Kurde, ale ich tam jest. Ale ich tam jest. Ciekawe, jak tam z moim doświadczeniem. No chodź, chodź, nie uciekaj. Dobra, padł. Teraz weźmiemy ciebie w obroty. A, jak tam idziesz, to ja tam nawet za tobą nie chodzę. Jest. Jeden pad. Drugi pad. Gdzie jaka zabawa w kotka i myszkę? To by była fajna łuczniczka. Na nich. Łuczniczką by się ich fajnie ciachało. O, chodź tu. Sukin synek. Sukin kot. Chodź tu. Ciebie mam. Ciebie też mam. Skończyły się żarty. Padła sztuka. Jeszcze ty. Chodź, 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 chodź. Dobra. Daliśmy. O, jeszcze tam jakieś ładuje, jeszcze tam jakieś ładuje. Jeszcze nie mam dość. Chodź tu, bo chcę zobaczyć na moje doświadczenie. Okej, padł. O, coś tutaj poza... O, jest złoto. Dobra, tu byłem, tu byłem. Na górze tam, jak to tam wygląda sytuacja? Aha, na górze tam sobie chodziłem. Więc teraz pójdziemy sobie tu. O. Ktoś tu jest, coś tu jest. Nie ma? A to dziwne. Dobra, gdzie jest ten król robali? Jego mi tu trzeba najbardziej teraz. O, widzę, że tu już byłem. Widzę, że tu już byłem. Tutaj też. Tam na górze też, czyli zostało nam w zasadzie jeszcze tutaj. Ta wnęka na dole. O, już tam widzę. Ktoś tam sobie idzie do nas. 20, 25. Też strasznie cienkie. O, ale bieda je trafić. O, kolejny wielki miecz.
O, damy to tutaj. O, właśnie tak. Okej.
Come closer, morsel.
O, jest, jest!
I smell your terror, and I hunger.
Profanator. Dobra, chodź tu. O, pff, co to było? Mapa katedry.
Uh-huh.
Aha. Proszę. Aha. Patrzcie, cała wioska Tristram. To jest Tristram. A gdzie jest chatka wiedźmy? Tu jest cmentarz. Pat my here. Okej, tutaj się mamy udać. O, fajnie, fajnie ją zrobili. Tylko jest taka troszkę... Ona jest super zrobiona, tylko że nie jest dokładna. Gdzie jest chatka wiedźmy? Do wiedźmy się szło tędy, tędy, tędy i tu gdzieś powinna być. Dobra, nieważne. Okej, no skończymy jeszcze ten poziom, wybijemy wszystko. I jednak nam się udało zakończyć gniazdo w tym odcineczku. Przynajmniej taką mam nadzieję, że go zakończymy. O, jeszcze dostaliśmy w nagrodę eliksirek. Zwój portalu. Trzeba to wszystko rozwalić, żeby się nie rozmnażały więcej te bestie. Tu jest pusto. I tutaj też nic nie ma. O, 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 o. Proszę, jak schowany. Jeden, drugi, trzeci. Dobra, no to tym oto sposobem zakończyliśmy całe gniazdo. Pozostała nam krypta. Nie wiem, jak tą kryptę się uaktywnia, ale zobaczymy. Dobra, wracamy do wioski, nic tu po nas. Pik. Jest jakieś... A, wywal to. Tego nie potrzebujemy. Zwój portalu. No, jesteśmy z powrotem w wiosce. Nie wiem, co ja mam tu zrobić. Chyba trzeba się udać na cmentarz.
Chodźmy tu.
My grandmother often tells me stories about the strange forces that inhabit the graveyard outside of the church, and it may well interest you to hear one of them.
Moja babcia często opowiada mi historię o nieznanych mocach zamieszkujących cmentarzysko obok kościoła. Może więc zainteresuje cię jedna z nich.
She said that if you were to leave the proper offering in the cemetery, enter the cathedral to pray for the dead, and then return, the offering would be altered in some strange way.
Powiedziała, że jeśli zostawisz odpowiednią ofiarę na cmentarzu, wejdziesz do katedry, by pomodlić się za zmarłych i wtedy wrócisz, to ofiara w jakiś niezwykły sposób się przemieni. Nie wiem, czy to tylko gadanie chorej kobiety, ale w tych dniach wszystko wydaje się możliwe.
I don't know if this is just the talk of an old sick woman, but anything seems possible these days.
No dobra, tylko że... Jaką ofiarę? Dekardzie, wiesz coś na ten temat?
Hello, my friend. Stay a while. There was a time when this town was a frequent stop for travelers from far and wide.
Niegdyś w tym mieście zatrzymywali się podróżni ze wszystkich stron świata. Wiele się zmieniło od tamtego czasu, lecz ukryte groty i zakopane skarby to dziecinne fantazje.
Much has changed since then. But hidden caves and buried treasure are common fantasies of any child.
Wilk rzadka pozwala sobie na młodociane zabawy, więc to może być tylko jego wymysłem.
Wirt seldom indulges in youthful games.
A ty, doktorku?
What ails you, my friend?
Co wiesz na ten temat?
I really don't have time to discuss some map you are looking for.
Naprawdę nie mam czasu na dyskusję o jakiejś mapie, której szukasz.
I have many sick people that require my help, and yours as well.
Jest tu wiele chorych, którzy potrzebują mojej i twojej pomocy. Wszyscy tacy poważni. Dobra, a ty, Giswordzie?
Well, what can I do for you? A what? This is foolishness!
Że co? To głupota. Nie ma żadnego skarbu zakopanego w Tristram.
There's no treasure buried here in Tristram.
Pokaż mi to.
Let me see that.
Ach, spójrz, te rysunki są niedokładne.
Look, these drawings are inaccurate.
W ogóle nie pasują do naszego miasta.
They don't match our town at all.
Bardziej powinieneś się skupić na tym, co leży pod katedrą, a nie pod powierzchnią ziemi.
I'd keep my mind on what lies below the cathedral. And
Pójdziemy jeszcze do tego Wirda, czy jak mu tam. Pewnie nie będzie miał pojęcia, o co chodzi, no ale warto spróbować.
Psst, over here.
Powiedz mi coś na temat.
A vast and mysterious treasure, you say?
Ogromny i tajemniczy skarb, powiadasz.
Maybe I could be interested in picking up a few things from you.
Może byłbym zainteresowany, by wziąć parę rzeczy od ciebie, ale jeszcze lepiej, potrzebujesz może trochę rzadkiego i cennego zapatrzenia na tę trudną przeprawę?
Or better yet, don't you need some rare and expensive supplies to get you through this ordeal?
Czyli jak zwykle oczywiście wciskami. Co tam ma? Co tam masz? Pokaż. No, cały czas to samo. Dobra. No to co? Zapraszam na kolejną część. Zagrajmy w Hellfire. Udamy się tam na cmentarz. Może tam znajdziemy jakąś wskazówkę. Cześć!